Program Solve for Tomorrow to nie tylko konkurs, ale przede wszystkim przestrzeń do rozwijania kluczowych w dzisiejszym świecie umiejętności, współpracy, krytycznego myślenia, ale również wykorzystywania technologii w rozwiązywaniu problemów.
Wśród młodzieży zaczęła zanikać wiedza na temat roślin i ich właściwości. Chciałybyśmy temu zapobiec dzięki naszej aplikacji.
Tworzymy system, który ma za zadanie polepszyć jakość monitoringu pacjentów.
Przygotowałyśmy projekt inteligentnego systemu nawadniania w celu zaoszczędzenia jak największej ilości wody oraz energii.
Tworzymy aplikację, która pomoże uczniom poznać metodę nauczania, zapamiętać je, a następnie wykorzystać je w swoim codziennym życiu.
Naszym projektem jest ustanowienie rekordu Guinnessa w układaniu najdłuższej linii z elektrośmieci.
Opracowaliśmy rower stacjonarny, który będzie mógł pomóc rozładować swoje negatywne emocje, a także podładować im telefon albo inne urządzenia elektroniczne.
Chcemy wesprzeć małych lokalnych przedsiębiorców poprzez stworzenie programu lojalnościowego, który będzie połączony z torbami wielorazowymi z recyklingu.
Przychodzimy do Was z aplikacją WingsUp, która ma pomóc młodym ludziom z pewnością siebie oraz odpornością na hejt.
Pracujemy nad projektem Upskill Shelters. Chcemy pomóc ludziom w kryzysie bezdomności wrócić do głównego nurtu społecznego.
Nasz projekt zakłada stworzenie aplikacji, w której uczniowie mogą wzajemnie udzielać sobie korepetycji.
Nasz projekt skupia się na gospodarowaniu odpadami organicznymi i chcemy sprawić, żeby każdy mieszkaniec osiedla mógł cieszyć się świeżym nawozem dla swoich roślin.
Nasz projekt to jest aplikacja oparta na AI, która będzie analizowała dokumenty i tłumaczyła język prawny na język prosty i zrozumiały dla każdego.
Nasz projekt polega na stworzeniu aplikacji o cyberprywatności, która będzie edukować społeczność na temat zagrożeń czyhających w internecie.
Jestem świeżo po warsztatach psychologicznych, na których mieliśmy okazję przedstawić swoje prezentacje na temat wybranych przez nas problemów, poćwiczyć swoje umiejętności prezencji, poznać problemy innych.
Mogliśmy dowiedzieć się masy różnych rzeczy, od prototypowania naszych własnych pomysłów, jak zdobywać partnerów i sponsorów, i jak panować nad własnymi emocjami, jak budować swoje szczęście w zgodzie z tym, co nas otacza.